Siema, z tej strony Piromaster, witam Was na pierwszej części połowy mojego stuffu na Sylwestra. Dzisiaj zakupiłem y, oto te produkty w hurtowni za około czterysta złotych. Te produkty mm, zostały dzisiaj właśnie przeze mnie wybrane i mamy tutaj pięć baterii, bateryjek, rakietki Best Price, mm, wyrzutnia dziewiętnastostrzałowa Emotion, wyrzutnia Cosmic Glare dziewiętnaście strzałów kaliber dwadzieścia milimetrów, wyrzutnia Light Fire kaliber dwadzieścia sześć milimetrów, dziewiętnaście strzałów od Hestii, nowsza wersja. Wyrzutnia Curak dziewiętnaście milimetrów kaliber dwadzieścia pięć wystrzałów. Następnie są to wulkany Kongo, Fontanna Stożkowa dziesięć sztuk za około piętnaście złotych. Zaraz będę produ- te produkty Wam prezentował. Wszystko tam gramatura i tak dalej. Drugą, następnie są petardy Grom jedynki trzydzieści sześć sztuk od Triplexa. A właśnie zapomniałem jeszcze o baterii. Bateria, bateria Rainbow Ice, dwadzieścia pięć strzałów kaliber dwadzieścia milimetrów od Hestii za około pięćdziesiąt dwa złote. Następnie są to motylki małe kamikadze. Yy, zaraz Wam powiem, ile tam będzie sztuk w opakowaniu. Yy. Tu jest około dziesięć sztuk. Następnie są to bączki, przepraszam, cyrkoblice Scream Wasp. Polecam je, one kosztowały mi około złoty siedemdziesiąt. Kupię je więcej. Kolejne z petard to są Vipery jedynki, znane nam wszystkim, petardy hukowe. Później są Vipery jedynki White'y, też dobre. Podobno są tak samo dobre jak i czarne. Mm, dobra. No i ostatnia rzecz, są to motylki Tornado od Hestii. I teraz będziemy prezentować każdy z produktów, gramatura, przedstawię Wam efekty i tak dalej. Dobra. Pierwsze lecą rakiety Best Price. Nie mówiłem Wam ceny. Są to rakiety, za które zapłaciłem dziewięćdziesiąt złotych. Oczywiście od Klaska Pirotechnik, czeskiego producenta. Zobaczmy teraz gramaturę. Jest to ową paczka ma sto osiemdziesiąt gram. sto osiemdziesiąt gramów ma całe opakowanie rakiet.
Ref-, efekty są oczywiście różne. Nie mamy polskiego, polskiego tłumacza, ale o, o, są refe-, efekty. Jest, pisze, że jest dziewięć, y, różnych efektów. Tutaj jest tak napisane po czesku. Oczywiście certyfikat C. Także godne polecenia. Oczywiście w zestawie mamy rureczkę do bezpiecznego odpalania. Ok, lecimy dalej. Ok, mamy drugą, to jest wyrzutnia dziewiętnastostrzałówka, tak jak wcześniej Wam mówiłem. Light Fire od Hestii, gdzie możemy zakupić w dyskontach Biedronka. Natomiast ja to zakupiłem w hurtowni. Owa wyrzutnia ma, y, dziewiętnastostrzałówka. Wysokość strzałów jest to czterdzieści metrów. Czas oglądania efekt, mm, wyrzutni to jest dwadzieścia sześć se-, sekund. Gramatura to jest około dwieście trzydzieści trzy przecinek siedem grama. Klasa druga oczywiście, F dwa i certyfikacik C. Naprawdę fajna wyrzutnia. Także zobaczmy, może je-, mamy tylko jeden ląd podstawowy. Może będzie oczywiście nazwa, jakie są efekty. Niestety nie ma. Także lecimy dalej. Wyrzutnia Cudak, może ją kojarzycie. Ja ją mam pierwszy, ja, pierwszy raz i zobaczymy, jak się spisze w tego Sylwestra. Zapłaciłem za nią pięćdziesiąt trzy złote i tyle się właśnie wypowiem. Kaliber dziewiętnaście milimetrów, także ona tutaj robi fajną robotę. Tyle się w sumie wypowiem. Przepraszam, przerwa techniczna. No i mówię, dwadzieścia pięć strzałów, czterdzieści sekund wystrzałów, pociski na trzydzieści metrów. Mamy jeszcze gramaturę, Wam muszę przeczytać. sto siedemdziesiąt pięć grama neku. System inicjujący jeden. Zasada bezpiecznego odpalania. Fajna bateryjka, tu jakieś takie efekty. Z tego co wiem, to podobno ma faj-, bardzo fajnie kolorystyczne efekty dopasowane. Także zobaczymy, jak się spisze. Lecimy dalej. I teraz przyszedł czas na sekretną wyrzutnię, którą niestety już niestety nie można kupić, ponieważ to są wyrzutnie, e, od jednej, jednego hurtownika. Są to wyrzutnie od Hestii Cosmic Glare. Naprawdę fajna, pole-, godna polecenia. Jest odcinek na moim kanale. Dołączę go w opisie.
Ja za nią zapłaciłem dwadzieścia cztery złote około. Ona z niepozoru wygląda marnie, ale powiem Wam tak, że efekty tej wyrzutni naprawdę zrobiły dla mnie, na mnie ogromne wrażenie. Jak na kaliber dwadzieścia milimetrów to naprawdę nieźle się spisała. Mamy jeden system inicjujący, mamy osiemdziesiąt pięć gram neku. Wyrzutnia jest sama w sobie ciężka. Nie mamy żadnych y, napisów co do efektów. Mamy tutaj system wystrzału, certyfikat oczywiście jest C E. Naprawdę fajna bateryjka. No i co? Kolejna, już ostatnia bateryjka w tym odcinku. Jest to bateria Rainbow Ice. Kompletnie nie znam tej baterii. Nie wiem, co to jest za bateria, ale wi-, wyglądała fajnie, dlatego ją kupiłem. Zapłaciłem za nią około pięćdziesiąt dziewięć złotych, niecałe sześćdziesiąt złotych. I ona posiada dwadzieścia pięć strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów. Tak jak tu jest napisane. trzydzieści cztery sekundy pokazu. I tu już mamy efekty. Już Wam je przeczytam, przetłumaczę. Czerwone i niebieskie mm, y, takie kwiaty z czerwonym ogonem, y, fioletowe gwiazdy i y, białe y, takie iskrzenie z, z, tak, tak samo z y, czerwonym ogonem. Także tu już przeczytałem, naprawdę fajne efekty. Mamy, jed-, mamy jeden system inicjujący? Nie, mamy dwa systemy inicjujące. Mamy tutaj jeden oraz tutaj mamy drugi system inicjujący. Pamiętajcie, że drugi system odpalamy już w ostatecznej sytuacji, kiedy bateria nie może nam odpalić. I tyle. Owa wyrzutnia posiada sto siedemdziesiąt siedem przecinek pięć grama neku. Klasa F druga. No i fajna bateryjka. Pierwszy raz będzie testowana. Tak się ona owo prezentuje. Fajna naprawdę. I teraz zapraszam Was do tej części. I teraz czas na wulkaniki. Wulkaniki są od Jorge. Za około piętnaście szesnaście złotych. King Fountain Congo. Fontanny stożkowe. Tak się prezentują. Klasy F drugiej. I to ma ponad sto dwadzieścia gramów mieszanki, ponieważ owe opakowanie zawiera dziesięć sztuk. Zobaczmy co do efektów. Mm. Oj, nie wiem, czy są, powiem Wam, tutaj efekty. Chyba nie ma. Oj, nie ma, nie ma niestety. Ale i tak będzie ona oczywiście testowana. Także idziemy dalej. Teraz coś z motylków. Mam dwa opakowania motylek. Tutaj mały kamikadze oraz tornada. Pierwszy raz mam ogólnie takie motylki. To są motylki od Jorge, dwanaście sztuk. Przepraszam, wtedy się pomyliłem, bo już powiedziałem dziesięć. Jest napisane dwanaście sztuk. Owe motylki posiadają, już Wam powiem, yy, czterdzieści pięć przecinek sześć grama neku. Także fajne naprawdę.
Latające śmigła. Niestety nie mamy co do efektów, ale myślę, że jakieś tam małe wybuchy będą mieć. Albo jakieś ładne jakieś komety. Zobaczymy. Ok, i ostatnie motylki. Są to dwie sztuki. Muszę właśnie kupić więcej jeszcze, ponieważ z tego co słyszałem, są to bardzo dobre motylki. Do, do, naprawdę dobrze się spisują. Są to motylki Tornado. Dwie sztuki. Posiadają piętnaście gramów neku całe opakowanie. I one już prawdopodobnie mają wybuch. Także po tym co możemy wnioskować, że mają. I za nie zapłaciłem piętnaście złotych. Takie od Hestii. Ok, lecimy z ostatnią serią, czyli z petardami. Dobra, lecimy z petardami. Owa paczka kosztowała mnie piętnaście złotych, za to zapłaciłem trzydzieści złotych. Mamy tutaj gramaturę, oczywiście od Klaska, Vipery, klasyczne jedyneczki. O dziewięć przecinek osiem grama neku. To jest około, no około dziesięć sztuk, czyli dwadzieścia sztuk w jednym opakowaniu. Fajne. No i to to samo, tylko white'y. Pierwszy raz będę w sumie white'y palił, bo zawsze to miałem czarne. I one są... mają dziewięć osiem. Moment, sprawdzę tylko, upewnię się. Mają po tyle samo. Tak, mają po tyle samo gramu neku. Także fajne speta. Na pewno dojdą jeszcze jakieś aktungi. Polecie mi w komentarzu. To coś wybiorę. No i lecimy jeszcze z resztą. Petardy Grom jedynki. Zapłaciłem za nie trzynaście złotych. Około, coś takiego. Dzisiaj właśnie kupowałem. To jest trzydzieści sześć sztuk. To są najstarsze petardy, moi drodzy, i już niestety ich się nie kupi. Tak mi mówił mój hurtownik, że to są już ostatnie, osta-, ostatki po prostu tych petard od Triplexa. Mam po prostu szczęście, że udało mi się je zdobyć. Tak się prezentują w środku. Owe, owe opakowanie ma, już wam powiem. <laughs> Czyżby tu napisane? pięćdziesiąt cztery grama neku, prochu. I one są z dwa tysiące osiemnastego roku. No fajne petardy, będę oczywiście, podobno są dosyć głośne, także może jeszcze kupię te dwójki, ale podobno dwójki są słabszymi petardami niż od jedynek. No i ostatnie to taki już pio-, pirobajerek. Scream Waspy też od Klaska. Za nie zapłaciłem, mówię, złoty siedemdziesiąt. Jakieś takie gwiżdżące cyrkoblice, takie mo-, takie motylki, bączki, nie wiem jak to nazwać. dziewięć sześć grama neku. One są ze świstem. Zapraszam Was teraz do podsumowania. Owa pierwsza część mojego staffu się tak prezentuje.
Dzięki Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się odcineczek spodobał, możecie tam zostawić subskrypcję, łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny i ruszamy niedługo z częścią drugą. Także trzymajcie się gorąco, cześć.